Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w sklepie 23 kwietnia 2022 roku. Także co, dzisiaj mamy Chrisa Redfielda za 1500, Jill Valentine za 1500, zestaw sprzęt drużyny S.T.A.R.S za 1300, Wypruwacz za 800, Ogłuszacz za 800, Przechadzka z parasolką za 300, zestaw drużyna S.T.A.R.S za 2100, zestaw uliczny cień za 2200, Mroczne Komando Triceratops za 1200, Mroczny Rex za 1200, Mroczne Kości Dinozaura za 800, Victoria Saint za 1200, Siekierka i Kijek za 500, zestaw Graplerka Galaxy za 2500, Galaktyczna Graplerka za 2000, Gwiezdny Ostrzał Galaxy za 1200, Portal Wirowy za 500, Wyluzowany Jonesy za 1200, Łakocikier za 500, Skorupka za 800, Skwierczka za 800, Mel za 800, Siorbentyna za 1500, Pozłacany witraż za 500, Zabójczy urok za 500, Sos za 300, Patrzcie za 200, tutaj zestaw giganci golfa, Coachella i tyle, a jeszcze Moon Knight. Także co, widzę, jeśli sklep wam się podobało, to pamiętajcie, że zostawić subika, łapkę w górę i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisywać kod GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.